Na co powinniśmy w ogóle zwracać uwagę w tym elemencie akustycznym, biorąc pod uwagę te różne potrzeby? Czyli ja wrócę, Alicja, do ciebie z takim pytaniem. Ty jak siadasz do zrobienia takiego projektu i mając na uwadze te różne rzeczy akustyczne, to od czego zaczynasz? Od sufitu, ściany, podłogi, kwiatków, <laughs> czegokolwiek innego?
No, wiesz, generalnie zaczynasz projekt od space planu, czyli od planu aranżacji, tak? Ten detal, czyli jakie są wykończenia, to już jest na etapie projektu technicznego, projektu wnętrz. W pierwszym etapie to jest w ogóle kluczowe, bo od tego wyjdzie nam, czy ten projekt będzie fajny, czy nie. Możesz mieć przepiękne biuro, ale jak masz źle funkcjonalnie rozplanowaną przestrzeń, to w ogóle wszystko leży, nie? Więc yy, na tym etapie, to właściwie trochę powtórzę Marcina, yy, tworzymy strefy. To jest w ogóle kluczowe, tak? Tworzenie stref i te strefy to nie tylko jest kuchnia, łazienka i nawet niech będzie ten, niech, niech mają ten coffee point, a jeszcze game room, wow, super. Nie, to są strefy do pracy na przykład cichej. I to są przestrzenie, w których, w której my też już zaimplementowaliśmy u nas w naszym projekcie w biurze w Gdańsku. I to jest fantastyczna przestrzeń i z tego, co, co mamy feedback od, od naszych, od klienta i od pracowników, że to się mega sprawdza. To jest po prostu, oprócz tego, że oczywiście jest open space, to mamy taką salę do pracy cichej. I to jest osiem bodajże czy sześć stanowisk. I tam jest trochę inny, inny vibe.